Dzień dobry Państwu, witamy w podsumowaniu października. Porozmawiamy przede wszystkim o wyborach, prawda? Ponieważ, o właśnie, ponieważ to jest temat, który jest ważny i który od razu zacznę od miłej informacji dla Państwa i dla nas, że udało nam się te wybory bardzo dobrze obsłużyć od strony czysto dziennikarskiej, czemu czytelnicy dali wyraz. I po raz pierwszy w OKO press przekroczyliśmy dwa miliony tak zwanych unique users, czyli pojedynczych użytkowników, czyli konkretnych osób, które zajrzały w, w październiku na naszą stronę, odsłaniając ją, czyli zaglądając do czegoś grubo ponad pięć i pół miliona razy. Czyli nie jesteśmy już portalem małym, już nawet nie jesteśmy średnim, tylko już jesteśmy średnio dużym. Jeżeli już tak dalej za ciosem się chwaląc, to myślę, że trzy rzeczy wyborcze żeśmy zrobili lepiej niż inne media. To mówię to z całą odpowiedzialnością. To znaczy, po pierwsze, napisaliśmy taki tekst, w którym wyliczyliśmy, że granicą zachowania władzy dla Jarosława Kaczyńskiego jest czterdzieści trzy procent. I dlatego z taką, można powiedzieć, uzbrojonym okiem patrzyliśmy wszyscy razem na wyniki exit poll, które pokazały się o dwudziestej pierwszej, gdzie PiS miał czterdzieści trzy przecinek sześć, prawda? pięćdziesiąt pięć zdaje się dokładnie. I już wtedy było widać, że to oznacza minimalne zachowanie władzy i że te pięćdziesiąt jeden procent, że bo, bo to się zamieni w pięćdziesiąt jeden procent miejsc w Sejmie. Najmniej jak można było wygrać, ale wygrane, prawda? Po drugie, jako pierwsi podaliśmy tę no, dla sił demokratycznych strasznie w sumie miłą informację, że Senat jednak zostaje w rękach opozycji. Znaczy nie zostaje, tylko zostaje przejęty z rąk PiS w ręce opozycji. I to dzięki znowu Kubie Szymczakowi, jego wnikliwości, jest na urlopie, więc nie może tutaj z nami być, i takim dokładnym wyliczeniom. I wreszcie po trzecie, nie wiem, czy Państwo też pamiętają ten moment i czy Wy go pamiętacie, kiedy od rana w dzień powyborczy poniedziałek P K W podawało dane, które w drastyczny sposób odbiegały od exit polla i pokazywały znacznie, znacznie większy wynik PiS.
czterdzieści dziewięć.
Tak. I myśmy, i myśmy po prostu napisali z pewną trwogą, no bo takie rzeczy zawsze trudno jest yy, pisać na sto procent, ale z, na dobrym gruncie analizy napisaliśmy, że się w ogóle nie należy tym przejmować, że te wyniki będą się zbliżały do exit polla i że prawdopodobnie wynik exit polla okaże się trafiony. No i na co wyszło?
Niewiarygodny sukces Ipsos, który zresztą jest firmą badawczą y, trzecią największą na świecie, która dla nas robi te badanie, dla nas, czyli dla państwa, ponieważ ich błąd w exit pollu, w pomiarze dwóch największych sił, czyli PiS i Koalicji Obywatelskiej, wyniósł, uwaga, zero przecinek zero jeden procent. W Platformę, znaczy w Koalicję Obywatelską trafili w punkt, w PiSie się pomylili właśnie o jedną setną procenta. To jest bardzo rzadki błąd.
Ale mówisz o late polach czy o exit polach?
Ale to też,
Nie, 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 exit poll, exit
O exit polach.
ale to też dlatego, że chyba zmienili metodologię, prawda?
poll. Tak, ponieważ jak nam zdradził koordynator tej, tej, tej akcji liczenia, znaczy sondaży w dniu wyborów, pierwszej, znaczy w zeszłym, w, w eurowyborach oni nie doszacowali PiSu, ponieważ, <laughs> uwaga, wyborcy PiS ukrywali to, na kogo głosowali. To jest zresztą, tego w ogóle analitycy nie wzięli pod uwagę, ponieważ no, jeżeli ktoś ukrywa swoje poglądy, to, to na ogół jakieś takie skrajne partie małe i tak dalej, i tak dalej. A tutaj ludzie popierający potężną partię władzy nie przyznawali się do tego, na kogo głosowali. No ale analitycy wzięli korektę na to i stąd tak fantastycznie trafiony wynik. No dobrze, to teraz powiedzcie, co wy, co wy myślicie o, o tych wynikach, prawda?
Nie są najgorsze. Znaczy, mogło być gorzej. A, a jak miało być gorzej.
Miało być gorzej w sondażach.
Wynik PiSu jakby, znaczy myślę, że to było słychać w przemówieniu Kaczyńskiego po, po ogłoszeniu exit poli, że, że jestem bardzo rozczarowany, ponieważ jakby w, w takiej ca- całej narracji politycznej Prawa i Sprawiedliwości to jest taka partia, która, która jakby a, a ona, ona obsługuje potrzeby Polaków, to jest ta partia, którą no, jeśli Polacy będą wiedzieli, że, że jest taka, jest, jest taka partia jak Prawo i Sprawiedliwość i ona o nich dba i oni, oni dobrze rządzą i tak dalej, to Polacy na pewno, na pewno w większości na nich zagłosują. To jest taki, to jest w, w, w Prawie i Sprawiedliwości jest taki taki naprawdę, naprawdę bardzo silny e, e, nurt mówienia o tym, że to jest partia większości, to jest partia polskiego polskiego narodu.
Szczególnie ten ostatni przedwyborczy tydzień już był taki rozpasany w wypowiedziach
No.
Tak.
polityków PiS. Zaczęły się pierwsze zapowiedzi, czego my nie zrobimy, jeśli będziemy mieć większość konstytucyjną, więc potem nic dziwnego, że prezes Jarosław Kaczyński mówił o tym, że zasługują na więcej,
No.
Tak.
kiedy zobaczył wyniki exit pollu.
I, i najwyraźniej, ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem powiedzieć, czy on to, to szczerze wierzy, czy już tak, tak głęboko mu weszła jego własna narracja polityczna, że, że po prostu nie potrafi mówić inaczej, ale, ale był bardzo rozczarowany tym czterdzieści trzy procent, mimo że to jest oczywiście doskonały wynik, to, to jest, to jest znaczy doskonały wynik jakby w takich jakby normalnych okolicznościach, to znaczy to jest czterdzieści trzy procent, to jest, to jest, to, to jednak daje tą samodzielność,
Też w liczbach bezwzględnych, prawda?
Tak, liczę bezwzględnych.
samodzielną, e, tak, ponad osiem milionów głosów i tak dalej, ale, e, ale pod tym względem coś to jakby, no, coś tu bardzo zaszwankowało, to znaczy, że to jakby, że oni naprawdę liczyli na więcej, ale ale jakby, jakby ten wynik jest dla nich problemem na przyszłość i jest, jest problemem no, no, nawet na najbliższe parę miesięcy, to znaczy, że, a, że jakby coś muszą zmienić w tej swojej opowieści, bo po prostu ta opowieść już się trochę nie, nie trzyma kupy, znaczy,
Liczby głosów.
Mhm.
no nie, oni nie są już partią większości, oni nie, nie mogą udawać, że są, tak, że...
Ale tak też, tak też mówił, nie? Że, że te, te osoby, które nie są przekonane, musimy przekonać do naszej narracji.
Dodatkowo też ta opowieść, która była, będą w tym momencie w nowym Sejmie podgryzać trochę no, nową siłę.
Hmm.
Z jednej strony, z prawej strony Konfederacja, z lewej strony Lewica, no i też coraz silniejsze w ramach Zjednoczonej Prawicy ziobryści i, i gowinowcy, więc to nie będzie tak na pewno wygodne rządzenie, o czym zresztą też, też pisaliśmy w kilku analizach.
Hmm. Mieliśmy tekst, tak, taką analizę Koczanowicza, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, Leszek Koczanowicz. Mhm.
I e, która właśnie mówi o tym, że, że ten układ, który, który był dotychczas przed wyborami, był dla Prawa i Sprawiedliwości bardzo wygodny. Ze względu na to, że można było skleić opozycję w taką, taką, taką jedną prostą do, do atakowania masę.
Masa.
Mimo że to było jakby, to w dużej części było oczywiście jakby to była czysta demagogia, tak, i propaganda, no ale tak, tak, tak było łatwo to zrobić, tak, jeśli, jeśli, jeśli można było utożsamić na przykład opozycję, a opozycję z, z, e, wobec Prawa i Sprawiedliwości, sejmową opozycję z, z takim nurtem, nie wiem, na przykład liberalnym gospodarczo. Tak z, z lewicą, z lewicą w Sejmie, z lewicą w Sejmie będzie trudniej. Tak samo z drugiej strony. PiS przedstawiał sam siebie jako jedyną słuszną partię prawicową, patriotyczną i tak dalej.
Patriotyczną powiedzmy.
No teraz, teraz ma konkurencję.
Narodową i katolicką.
Absolutnie, absolutnie.
No, po pierwszych wywiadach z członkami Konfederacji wiadomo, że to nie będzie proste.
Tak, to właśnie.
Czyli taki mamy paradoksalny wynik, że z jednej strony PiS wypadł gorzej niż, niż powinien wypaść, prawda, w pewnym sensie, no zwłaszcza, że my na to patrzymy z takiej, z takiej polskiej perspektywy, ale jakby popatrzeć trochę szerzej, no to w gruncie rzeczy PiS jest taką po prostu odmianą takiego prawicowego populizmu, który w wielu krajach świata zdobywa znacznie większe poparcie.
Mhm.
Poczynając od Rosji, tak?
gdzie, gdzie to jest tam ponad siedemdziesiąt procent, ta partia Putina ma grubo ponad siedemdziesiąt procent.
Mhm. Ale to w Rosji trudno mówić o, o naprawdę, o, my jeszcze tak, jednak wciąż mamy w miarę zdrowy system wyborczy, no, przy, przy, przy wszystkich e, problemach.
Okej, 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 no tak, no ale jak popatrzymy z kolei na Węgry, no to tam ten wynik wyborczy jest jednak pod pięćdziesiąt procent dla, dla Orbana w sojuszu z nacjonalistami, czyli troszkę tak jak zresztą PiS, bo PiS też przecież idzie w sojuszu, ale dzięki, i to jest też wielka, wielka przestroga, dzięki strasznie chytrze zrobionej ordynacji wyborczej tam, to się zamienia takiej mieszanej, proporcjonalno-większościowej, to się zamienia na ponad siedemdziesiąt procent miejsc w Sejmie i hulaj dusza piekła nie ma, prawda?
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I tak samo Partia Sprawiedliwości i Rozwoju Erdogana też ma jednak znacznie większe poparcie niż PiS. Więc na tym całym tle, jeszcze jak dodamy fantastyczną koniunkturę, no bardzo dobrze opanowane media publiczne, z takim, no powiedziałbym, i ogromną mobilizację elektoratu i wsparcie Kościoła, który, na który Kaczyński postawił no, w niewiarygodny zupełnie sposób, prawda?
No i też dużą mobilizację elektoratu, to na pewno. Mhm.
W tej swojej słynnej wypowiedzi o nihilizmie i w osobistym podziękowaniu dla arcybiskupa Jędraszewskiego. No to jak to wszystko razem dodamy do siebie, no to te czterdzieści trzy procent z małym haczykiem, które było tak na granicy porażki, można powiedzieć, to jest naprawdę słaby wynik.
Mhm.
Ale opozycja demokratyczna też ma słaby wynik.
No, wszyscy, wszyscy mają słaby wynik ostatecznie.
To
Naprawdę, tak.
Wszyscy są w kłopocie.
dobrze, to jest, jest to dobra, dobra wiadomość, wszyscy mają słaby wynik.
Na, na, na pewno PiS jest w kłopocie z, z tym Senatem, no bo mm, jest teraz taka sytuacja, że no jakby już ta maszyna legislacyjna, która tak świetnie działała w poprzedniej kadencji, no będzie, będzie w jakiś sposób powstrzymana przez to, że opozycja przejęła Senat.
Tak.
No, nie, nie powstrzymana, tylko y, opóźniona, bo, bo Sejm ostatecznie i tak może odrzucić y, opinię Senatu, tylko, tylko to będzie to musiało wszystko potrwać trochę dłużej niż do tej pory, więc nie będzie ustaw robionych y, w kilka dni.
A co właśnie se...
No na pewno nie będzie naszych artykułów w nocy, PiS, <laughs>
To jest bardzo...
To, to dla nas to...
ustawa, Senat, protest.
To jest, to jest doskonałą wiadomością dla redaktora prowadzącego, że może iść spać tak w miarę spokojnie, w sensie powiedzmy o dwudziestej trzeciej i, i nic się nie wydarzy.
Nic się w nocy nie wydarzy.
Nie no, będziemy pisać o sejmowych debatach w nocy, ale już nie o przyjmowaniu całych ustaw.
I to jest, to jest ogromna już... Tak. Tak, nie, nie, nie ma takiego, takiej obawy, że ktoś tam po prostu wywróci ustrój w, w, w jedną noc, nie? I to, w, w, i to, to, było na, znaczy to, to była największa groza tej maszynki, która, która się zacięła teraz. Że, że wszystko można było zrobić nagle i że, a, a, i że Znaczna część obywateli żyła w ciągłym, w ciągłej obawie przez to, co, przed tym, co się może wydarzyć. Tak było zwłaszcza, zwłaszcza jak sądzę, w przypadku kobiet, które, które praw kobiet, które się, które się bały, że, że nagle zostaną pozbawione tej resztki praw, które mają.
Praw kobiet, dokładnie.
I to, i to jest coś, co, co na szczęście już teraz nie nastąpi z dnia na dzień. To tyle można powiedzieć. No.
Mhm.
Rzecz.
Chociaż też będzie to wymagało olbrzymiej mobilizacji senatorów, no bo wszystko jest...
Tak.
Teraz niestety nie, nie mieliśmy jeszcze czynnego Sejmu w okresie takich dwóch, y, można powiedzieć, gorących sporów obyczajowych, o sprawy obyczajowe, ale to się tak, to jest właściwie taka nazwa, która, tak właśnie, to jest taka głupia nazwa, mówi się to tematy obyczajowe, ale tak naprawdę chodzi o fundamentalne prawa człowieka, yy, czyli tych sporów dotyczących z jednej strony projektu zaostrzenia kodeksu karnego, który mógłby sprawić, że karany więzieniem byłby ktoś, kto by przekazywał prawdziwą <laughs> edukację seksualną, a z drugiej strony sporu o tęczowy piątek, prawda?
Waży się o dwa głosy. Prawa człowieka? <laughs>
Szkoda, że nie było Sejmu, dlatego że to właśnie by pokazało to starcie, starcie tych, tej, tego prawicowego w wykonaniu Konfederacji tutaj na pewno.
No może nie było Sejmu, ale zaczęły się już pierwsze wywiady prasowe i widać, że no, posłanki, nowi posłowie elekcji Lewicy byli tymi, którzy akcję zdecydowanie wspierali.
Tak, tak.
Akurat Konfederaci nie uruchomili się przy akcji Tęczowy Piątek, ale Janusz Korwin-Mikke i jeszcze chyba jeden poseł elekt z Konfederacji zapowiadali już wdrożenie ustawy anty-L G B T, która miałaby być czymś na kształt ustawy zakazującej propagandy
A.
Putina.
homoseksualnej w putinowskiej, putinowskiej Rosji, więc to gdzieś jest już w tle i możemy przypuszczać, jakby ta debata mogła przynajmniej wyglądać.
To jest, to jest nawiasem mówiąc trochę zagrożenie dla, dla lewicy, dla Konfederacji może mniej, bo Konfederacja jakby lubi się bić w taki sposób, ale zagrożeniem dla lewicy jest to, że, że zostanie jakby ustawiona do, do pojedynku, wiecznego pojedynku z Konfederacją. I to, to jest coś, co, co już media robią, to znaczy stawiają, sadzają posłankę lewicy z jakimś, jakimś szurem z Konfederacji. A, nie wiem, czy słowo szur jest powszechnie zrozumiałe, ale w każdym razie z człowiekiem o ekscentrycznych poglądach, skrajnie prawicowych.
Mhm.
A, i, <clears throat> i, i, i się okazuje, że to są, to są radykalne, tak, jakieś, nie wiem, no, dwa radykalne obozy, tak.
No ale głównymi rozgrywającymi, przynajmniej w przypadku Tęczowego Piątku, cały czas było Prawo i Sprawiedliwość ze wszystkimi narzędziami, które, które ma, czyli, czyli kuratoria oświaty, które um, straszyły dyrektorów i nauczycieli odpowiedzialnością prawną i złamaniem prawa oświatowego za organizację akcji wspierającej młodzież L G B T w szkołach.
Mhm.
M E N sam wymyślił całkiem, całkiem
To jest kapitalna rzecz. Posłuchajcie Państwo tego uważnie. Jeżeli nie zwróciliście uwagi, to, to warto teraz
M E N wymyślił konkurencyjne wydarzenie tego samego dnia, które nazywało się Szkoła Pamięta i miało, było poświęcone pamięci zmarłych, poległych bohaterów.
Nie myśl...
M E N zachęcał, żeby tego dnia wyjść z uczniami między innymi na cmentarze, żeby
Jest to...
posprzątać.
posprzątać, powspominać, złożyć wieńce.
Jest to... Jest to, jest to, nawiasem mówiąc, doskonały po prostu zabieg P R-owy. Z jednej strony jest radosny tęczowy piątek, z drugiej strony są groby.
Tak.
Wydaje mi się, że władza, która myśli w taki sposób, po prostu musi przegrać na dłuższą metę, bo po prostu nie, nie, nie wyobrażam sobie, że ktokolwiek z, z młodych ludzi jakby z-,
No ale, nie, ale niestety,
Chociaż, chociaż,
znajduje cmentarz atrakcyjny, ale
niestety jak chwaliło się M E N, sto pięćdziesiąt tysięcy uczniów i uczennic wzięło udział w cmentarnej akcji M E N-u zamiast celebrować i świętować w szkołach.
znaczy na pewno, na pewno z
sto pięćdziesiąt tysięcy? To, to bardzo dużo.
Bardzo dużo.
sto pięćdziesiąt tysięcy to jest tak mniej więcej jedna trzecia, bo tak około jedna trzecia szkół się zapisało, tylko że y, trudno się było, prawdę mówiąc, nie zapisać, dlatego że y, znaczy to byłby gest odwagi, prawda, ponieważ rejestracja odbywała się w tak zwanym systemie informacji oświatowej, który jest dostępny oczywiście dla kuratorów i tam dyrektor miał zadeklarować, czy szkoła bierze udział w akcji Szkoła Pamięta, patriotycznej, prawda, godnej, e, proponowanej przez władzę, czy też nie bierze udziału.
Tak. I wtedy z pewnością trafia na czarną listę.
Tak, i wtedy przy jakiejś najbliższej okazji kurator czy wicekurator, przypomnijmy, że w odróżnieniu od dawnych czasów są oni powoływani bezpośrednio przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, czyli są i mają większe uprawnienia.
I mają dużo większe uprawnienia też.
No i taki kurator czy wicekurator mógł zagadnąć, a właśnie tam, pani kolego, wydaje mi się, że pańska, tak, że szkoła to jakoś nie, nie doceniacie tej problematyki.
Szkoła nie pamięta.
No i
No ba, kura-, ale kuratorzy dwudziestego piątego października na przykład w Łodzi wyszli w teren i chodzili po szkołach i sprawdzali, czy młodzież jest, czy młodzież jest godnie ubrana.
cmenta-, cmentarze, cment-, cmentarze też. Okej.
mało tego, wczoraj żeśmy kapitalny, jeśli tak można głupio to nazwać, tekst opublikowali, ponieważ pewna nauczycielka, uwaga, nauczycielka religii e, zamieściła w mediach społecznościowych informację o ankiecie, którą dostała do wypełnienia z diecezji. O, przepraszam, tam. Z diecezji, przepraszam Państwa. A właśnie, właśnie dzwoniła, a nie, to dzwoniła inna Dominika, myślałem, że autorka tekstu, Dominika Sitnicka. E, Otóż ta diecezja zwróciła się z pytaniem do katechetów, tak? Rozesłała do wszystkich katechetów swojej diecezji, a prawdopodobnie też w całej Polsce, bo to było też oparte o stanowisko Komisji Wychowania, czy jak on się tam nazywa, episkopatu.
Zapytanie, czy w pana szkole, pani szkole odbywały się, odbywał się tęczowy piątek, na czym to polegało, jakie przyjęło formy i tak dalej, i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, co to jest? To jest ściąganie przez strukturami Kościoła donosów na szkoły, yy, które ośmieliłyby się zrobić coś tak przerażającego, jak akcję, w, która ma po prostu uczyć dzieci otwartości, tolerancji, tego, żeby nie prześladować osób nieheteronormatywnych. No rzeczywiście rzecz, która z punktu widzenia chrześcijańskiej idei miłości, prawda, jest bliźniego, jest kompletnie nie do przyjęcia.
No najwyraźniej nie jest.
No i trzeba też powiedzieć, że ta cała machina zastraszania, tak jak w zeszłym roku yy, z pewnością ograniczyła yy, zasięgi akcji, tak w tym roku według mnie przynajmniej yy, po rozmowach też z nauczycielami, dyrektorami, którzy chcieli w tej akcji wziąć udział, to zdecydowanie ją przygniotła. To znaczy nauczyciele i dyrektorzy szczerze mówili o tym, że chętnie zorganizują zajęcia antydyskryminacyjne, różnorodności, wykłady pogawędki, ale nie w dniu dwudziestego piątego października, nie przy okazji Tęczowego Piątku, bo to jest za duży bagaż i oni teraz są pochłonięci też innymi rzeczami typu y, protest włoski nauczycieli, tworzenie nowych statutów, nie mogą sobie pozwolić na, na większy y, bałagan organizacyjny i ewentualne kontrole ze strony kuratoriów.
Przygniotła, tak? No i to jest ten mrożący efekt, prawda, który, który yy, niestety jest, jest takim w systemach autorytarnych, jest takim właściwie jednym z najgroźniejszych skutków, że ludzie się boją na wyrost. I no na szczęście jest tak, że sędziowie, środowisko sędziów jako całość, generalnie tak, tak według naszych, według naszych, według naszego rozeznania nie poddaje się takim nastrojom.
No też ma inną pozycję niż środowisko nauczycieli.
Oczywiście, oczywiście tak. Nauczyciele są, w, w ogóle nauczyciele to, to jest swoja domena, to jest smutna historia ostatnich miesięcy, prawda, strajku i tak dalej.
Zdecydowanie, zdecydowanie
Słuchajcie, no ale nie możemy kończyć tak jakoś pesymistycznie, prawda?
pesymistycznie.
Więc jedna dobra wiadomość jest taka, że mamy dla Państwa książkę Andy Rottenberg, Dziennik z dwa tysiące piątego roku. Bardzo ciekawy materiał, to rok, przypomnę, w którym umarł papież, ale także w którym rozegrała się historia cała związana z jej jakimś pomówieniem, oskarżeniem o jej współpracę i wokół tego bardzo ciekawe, bardzo ciekawe tutaj są historie opisane. Ale druga dobra wiadomość, no przynajmniej dla ludzi, którzy sprzyjają partiom prodemokratycznym, jest taka, że Wydaje się, że się po wyborach następuje dalszy ciąg tego procesu, który mieliśmy już w samym, w samych wyborach, czyli jednakże ta autorytarna polska wersja prawicowego populizmu słabnie. W naszym sondażu, który był robiony dziesięć dni po wyborach, PiS traci ze swoich wyborczych czterdzieści trzy przecinek sześć, schodzi na czterdzieści dwa procent, co oznacza dwieście osiemnaście mandatów. Co by oznaczało?
To jest, to jest, to jest coś takiego, że oczywiście sondaże robione cztery lata przed wyborami, chyba że będą przyspieszone wybory, to jest, to jest oczywiście trochę zabawa, ale też, też jest tak, że, że jakby jeśli partia zwycięska nie, nie dostaje premii za zwycięstwo, to znaczy, że nie wygrała, to znaczy, że jakby, bo to jest, to jest naturalne zupełnie, że ludzie się utożsamiają ze zwycięstwem.
Tak.
I tutaj to jest, to jest taki sygnał trochę, trochę na temat tego, co, co, co ludzie sądzą o wyniku wyborów, to znaczy kto, kto, kto je wygrał. No, Prawo i Sprawiedliwość być może niekoniecznie i to jest, to jest właśnie ciekawe.
Mhm. Tak. A druga, druga bardzo ciekawy trend, który się pojawił i który, o którym ty już, Bartku, wcześniej mówiłeś, to jest to, że zmieniają się, zupełnie nie, ale mocno zmieniają się proporcje. Otóż w wyborach europejskich te dwie główne siły, prawda, czyli Koalicja Europejska i PiS, przypomnę, że jeszcze był Biedroń, czyli Wiosna była na zewnątrz tego układu, te dwie główne siły miały osiemdziesiąt sześć, zbierały osiemdziesiąt sześć procent całego elektoratu, czyli to, co się czasami określa jako duopol, prawda? Władza duopolu <laughs> wydawała się niezachwiana. W tym naszym wyborach to się już zachwiało, to było już tylko siedemdziesiąt procent, a w tym sondażu powyborczym, ponieważ traci i PiS, i Koalicja Obywatelska, jest tylko sześćdziesiąt sześć procent na te dwie główne siły polityczne, czyli już tylko dwie trzecie. Tam było osiemdziesiąt sześć, teraz jest sześćdziesiąt sześć. Co to znaczy? To znaczy, że polska polityka się trochę dywersyfikuje, że to, co Bartek mówił, że pojawią, że pojawią się nowe pola politycznego sporu, może mniej rytualnego, może bardziej, że tak powiem, konstruktywnego, jeżeli chodzi o spór, o program, o wizję kraju i tak dalej. No i to otwiera też zupełnie nową płaszczyznę razem z tym spadkiem poparcia dla PiS przed wyborami prezydenckimi, prawda? Które mogą być szalenie interesujące, bo z jednej strony będziemy mieli tego Dudę, który cała machina państwowa będzie pracowała na jego sukces, ale jak widać, cała machina państwowa może czasem nie dać jakiegoś oszałamiającego wyniku. Zaś po drugiej stronie jest mozaika sił politycznych, które są w trakcie konfiguracji, rekonfiguracji, szukają swojej tożsamości nowej i tak dalej. <clears throat> Ale to wszystko razem może stworzyć bardzo ciekawą dynamikę i wynik wyborów prezydenckich jest zupełnie otwarty.
I to jest, to jest główny wniosek z tych wyborów, że polska polityka się robi teraz bardzo ciekawa.
Tak.
Jakbyśmy, <laughs> jakbyśmy narzekali na...
Jakbyśmy wszystkie powyborcze analizy zamknęli w jednym sformułowaniu, to by było
E...
Będzie ciekawie.
będzie ciekawie. <laughs>
Oby nie było za ciekawe. Pytanie oczywiście, czy to będzie, czy, czy PiS się zdecyduje przed wyborami prezydenckimi na zapowiadane przez Kaczyńskiego to, co się kiedyś określało jako przykręcenie śruby, prawda? Kiedy on zapowiadał jakąś rozprawę ze środowiskiem dziennikarskim, w ogóle z wszystkimi elitami i tak dalej, i tak dalej, co może nas bezpośrednio dotknąć, a zatem i państwa bezpośrednio dotknąć. No więc mamy nadzieję, że, że może to nie nastąpi, ale tak na wszelki wypadek prosimy Was oczywiście o tradycyjnie o wsparcie, czytanie, komentowanie, udostępnianie, a jak ktoś ma jakiś wolny grosz, to także o wsparcie finansowe. I do zobaczenia, tak?
Pytanie na książkę?
A właśnie jeszcze pytanie na książkę, bo ważne będą sądy, tak, w nadchodzących miesiącach, bo dopóki mamy wolne sądy, to mamy jeszcze dobrą demokrację w Polsce.
Jeszcze? A, właśnie.
I, i, i wyroki Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, prawda? Który też może mieć ogromne, ogromne znaczenie.
Taką jedną z, z tych postaci w, takich niezależnych sądów był, jest Igor Tuleja, o którym pisaliśmy niedawno, że dostał nagrodę. I o tej nagrodzie jest pytanie, które Piotrze przeczytaj.
Właśnie. No więc pytanie brzmi tak. Sędzia Igor Tuleja otrzymał nagrodę imienia Edwarda Wende. Kim był Edward Joachim Wende? Czekamy na wasze odpowiedzi.
Pewnie znajdziecie w naszym tekście, dokładnie w tekście Marii.
Nie wiem, czy takie podpowiedzi są dobre. <laughs>
Zawsze takie dajemy.
Wiesz, lepiej zajrzeć do tekstu Marii niż do Wikipedii.
Czy to był jakiś Niemiec?
<laughs>
To dowiesz się w moim tekście, Bartek.
A.
Bartku, chyba nie zasłużyłeś na książkę Anny Rottenberg. Dziękujemy wam bardzo i do zobaczenia w listopadzie.
Oh well.